Z racji tego, że ostatnio wrzucałem Wam masę filmów, to żeby nie było jakiegoś szoku anafilaktycznego, będziemy z tej dawki schodzili powoli. Wymyśliłem sobie taki krótki odcinek i zatytułowałem Inżynieria Dźwięku, czyli lista piosenek, które ostatnio siedzą mi w głowie. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś posłuchamy trochę muzyki. Dosłownie trzy utwory, to będzie szybki strzał. Po pierwsze, ostatni teledysk Rammsteina do piosenki Ausländer. Till Lindemann wraz z chłopakami wraca w swoim dawnym stylu, lekko kontrowersyjnym dla wszystkich stron. Utwór brzmi jak powiew świeżości, z dobrze zakorzenionymi podstawami w przeszłości zespołu. Już się zdążyliśmy zachwycić z Adamem, że to taki zmiksowany nowy i stary Rammstein. Coś, co fanom bardzo przypadnie do gustu, a jednocześnie przekona do siebie nowe osoby. Druga piosenka Isäni ääni z pierwszego solowego albumu Marko Hietali. Nie wiem, czemu nagle zaczął pisać swoje imię przez K. Taki mały spoiler, płytkę już mam i będę szykował dla Was recenzję. Kiedy? Nie mam pojęcia, gdyż jest tam dodatkowo pewna rzecz, którą chciałbym zrobić. Ale wracając do piosenki, można to przetłumaczyć jako głos mojego ojca i jest bardzo poruszająca. Piękna gitara, liryczny głos Marko, atmosfera małej zamieci. Idealna na długie letnie wieczory, w momencie gdy pragnie się choć grama śniegu.
Isiltä muinaisten isäni ääni.
No i ostatnia perełka, która nie może wyjść z mojego odtwarzacza. I tu pewnie się zdziwicie, <laughs> sam się dziwię, Halsey Without Me. Pomijając cały background historii, który nie każdy musi znać. W tym utworze po prostu czuć spektrum emocji od smutku przez uczucie łamania serca aż do gniewu. Kiedyś jak byłem młodszy, zdałem sobie sprawę, dlaczego lubię smutne piosenki. Nie, nie dlatego, że jestem melancholikiem,
Czy jakimś innym emo.
a przez to, że lubię myśleć, że towarzyszę tym ludziom w bólu, że przez to nie są sami. Może to brzmieć dziwnie, ale czuję takie duchowe połączenie wynikające ze szczerości intencji i prawdziwości przekazu. No, nieistotne. Doświadczcie tego sami. Without Me.
Tell me how's it feel sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me.
I to by było wszystko, co Wam ostatnio siedzi cały czas na głośnikach. Napiszcie mi proszę w sekcji komentarzy, a my widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia!